Hitler zakładał, że po likwidacji, po wymordowaniu Żydów przyjdzie kolej na ludność słowiańską. W tych pismach nazistów pojawia się taki termin śmieszne 100 milionów Słowian, które by zostały wysiedlone za Ural albo po prostu wymordowane, tak czy tak skazane na zagładę.
Znajdujemy przedmioty niebezpieczne, ale znajdują też się takie przedmioty jak właśnie łuska, która jest niemym świadkiem historii i najprawdopodobniej w 1939 w czasie walk pozostawiona, wystrzelona tutaj.
To, co my robimy tak naprawdę na początku, to jest odgruzowywanie piwnic. Dopiero później przechodzimy do prac wykopaliskowych konkretnych elementów już pałacu in situ. Porozrywane piwnice, porozrywane druty zbrojeń i tak dalej. To były bardzo porządne pomieszczenia, które zostały porozrywane zniszczeniami, które dokonali Niemcy, jakby wysadzając pałac i pozostawiając tą przestrzeń po prostu zniszczoną.
W przededniu II wojny światowej Warszawę zamieszkiwało około 1 300 000 mieszkańców, więc była miastem ogromnym. Była na pewno miastem, które cieszyło się z odzyskanej stołeczności, ale też mogła kusić mieszkańców dalszych rejonów, no bo tu się toczyło wielkomiejskie, aktywne życie. Niemcy w czasie II wojny światowej planowali ten taki swój nowy ład na wschodzie i Warszawa miała stać się prowincjonalnym miastem liczącym około 200 tysięcy mieszkańców, miastem dużo mniejszym. Pamiętajmy, że Niemcy nie założyli stolicy, w cudzysłowie, generalnego gubernatorstwa w Warszawie, tylko w Krakowie. Ta Warszawa była przez nich traktowana Celowo jako miasto gorsze. Plan Pabsta, tak zwany plan Pabsta, stworzony przez niemieckich architektów, urbanistów, również przy współpracy z SS, no, zakładał wysiedlenie mieszkańców Warszawy. Warszawa, Warszał miała być miastem prowincjonalnym, zasiedlanym przez Niemców. Miało być o wiele mniejsze, no, skupiać się w granicach tego historycznego śródmieścia i dzielnic naokoło. No, miało być też takim zapleczem gospodarczym dla III Rzeszy. No, stworzenie takiego miasta, które by nie wyróżniało się niczym innym, niczym specjalnym na tle innych miast tej skolonizowanej przez Niemców części Europy. Zniszczenie Warszawy podczas II wojny światowej było stopniowe, ponieważ pierwsze straty, i to szacuje się, że to było około 10% tkanki miejskiej, zniszczono już we wrześniu 1939 roku w czasie oblężenia miasta, w czasie bombardowań, w czasie ostrzału artyleryjskiego. Kolejne fazy zniszczeń to jest oczywiście powstanie w getcie warszawskim, rok 1943 i potem ostatnia faza tych zniszczeń to jest powstanie warszawskie, czyli zniszczenia w czasie walk oraz późniejsze planowe wyburzenia, będące formą zemsty Hitlera, Niemców na Warszawie jako stawiającej opór, no jako też taki element przygotowania się do planowanej obrony miasta przed Armią Czerwoną, do której nie doszło. Po październiku 1944 roku Niemcy, na rozkaz Himmlera, zatwierdzony przez Hitlera, o wiele bardziej planowo niszczyli Warszawę, oczywiście wcześniej grabiąc to, co przetrwało powstanie. W Niemczech panował już raczej nastrój wojny totalnej i takiego totalnego zniszczenia wszystkiego, ziemi spalonej. Powoływano specjalne zespoły minerów, którzy mieli za zadanie tak zamontować ładunki wybuchowe, żeby osiągnąć jak największy efekt zniszczenia. Pałac Saski i Pałac Brühla jako centralne obiekty na mapie międzywojennej w Warszawie dla Niemców były wyraźnym celem takiego ataku na polską kulturę, na polskie wartości narodowe, na polski dorobek.